Oburzenie wyburzeniem obrońcy najstarszych łódzkich fabryk. Łódzkie Wiadomości Dnia, Magdalena Michalak. Witam Państwa. Pewnie wielokrotnie zadawali sobie Państwo pytanie, czy lepiej odrestaurować stare budynki i tchnąć w nie nowe życie, czy po prostu je zburzyć. W przypadku zarejestrowanych zabytków nie ma dyskusji, a problemem są te, które z powodu zaniedbań biurokratycznych, mimo swojej bogatej historii, nigdy zabytkami w rozumieniu urzędowym nie były, jak na przykład budynki należące niegdyś do kompleksu Geyera.
W ten sposób ginie sto sześćdziesiąt lat historii. Tak stare były bowiem niektóre budynki przy ulicy Piotrkowskiej. To część kompleksu fabryk Geyera, do którego należy między innymi znajdująca się naprzeciwko Biała Fabryka. Członkowie Stowarzyszenia Fabrykancka już od pół roku z niepokojem śledzili pracę na tym terenie za pośrednictwem internetu. Wczoraj po wyburzeniu muru przy Piotrkowskiej postanowili interweniować.
Wojewódzki konserwator był zdziwiony, mówił, że były pewne ustalenia na podstawie, twierdził, że na piśmie z inwestorem, że te budynki tutaj powinny być tylko częściowo, te, które były bezwartościowe.
Bezwartościowe budynki otaczające teren stoją nadal, a zabytkowe fabryki są już przeszłością. Na miejsce rozbiórki przyjechała policja, przyjechali też przedstawiciele Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków. Po długim czasie doszli do prostego wniosku.
Zakres prac uzgodniony przez Urząd Miasta różnił się od tego, co my wstępnie sugerowaliśmy inwestorowi.
Dlaczego tak się stało, zbadają eksperci, ale konserwator przyznaje, że zabytku to nie przywróci. Nawet w przypadku przekroczenia uzgodnionych warunków inwestorowi nie grożą poważne konsekwencje. Obiekt bowiem oficjalnie nigdy nie był objęty ochroną.
To jest skandal i że one nigdy nie były wpisane do rejestru zabytków, że dopiero teraz toczyła się procedura wpisania ich do, do rejestru. Zastanawiam się, jak to się w ogóle stało, że dopiero teraz w dwa tysiące ósmym roku coś takiego zaczęło dopiero mieć miejsce.
Urząd Ochrony Zabytków nakazał pracownikom firmy rozbiórkowej wstrzymanie prac.
Podobno jest przekroczony zakres rozbiórkowy, jeśli chodzi o zabytki.
W Łodzi jest jeszcze wiele podobnych cennych budynków, które nie są objęte ochroną. Teraz walczą o nie społecznicy i pasjonaci historii Łodzi.